Czułam się, jakby przejechał po mnie pociąg. Gdzie był Bóg? Grupa studium biblijnego założona przeze mnie i mojego męża wyrosła na kwitnący zbór, któremu przewodziliśmy przez dziewięć lat. Nasz jedyny syn ukończył jeden z większych uniwersytetów chrześcijańskich i pomagał nam w zborze przez kilka lat. Wszyscy byliśmy bardzo zadowoleni, kiedy w maju ogłosił zaręczyny z uroczą, młodą chrześcijanką, ustalając datę ślubu na maj następnego roku. Trzy miesiące po wspomnianych zaręczynach mój mąż oznajmił mi, że już mnie nie kocha i zaraz po ślubie naszego syna, do którego pozostało jeszcze dziewięć miesięcy, odejdzie. W tamtym czasie nasz, nas, nasz syn mieszkał z nami, więc aby nie zepsuć jego radosnych planów, trzymaliśmy to między nami. Jakkolwiek podzieliliśmy się tym z zaufanymi członkami Rady Zboru. Czy muszę mówić, że byłam w szoku? Moje serce było rozdarte i czułam się, jakby przejechał po mnie pociąg, a następny się zbliżał, aby znowu we mnie uderzyć. Dzień ślubu mojego syna był najtrudniejszym dniem mojego życia, gdyż wiedziałam, że gdy wrócę do domu, stracę wszystko. Przykro było to, że nie miałam o kim z tym porozmawiać. Jednak Pan mnie podtrzymał, dając mi pokój, a nawet radość w czasie, kiedy moje serce było naprawdę rozdarte. Mój mąż dotrzymał swojej obietnicy i po ślubie syna spakował swoje rzeczy, wyszedł z domu i odjechał samochodem. Wyglądało na to, że w wieku czterdziestu dziewięciu lat kompletnie się załamał. Przechodził tak zwany kryzys wieku średniego. Pozostawił swoje dotychczasowe życie i odszedł. Przeprowadził się do innego stanu, oddalonego o sześć godzin podróży samochodem od naszego domu i podjął pracę w firmie ubezpieczeniowej. Cztery miesiące później rozwiedli się najlepsi przyjaciele mojego męża. Ona była doradcą duchowym w naszym zborze, a jej mąż był członkiem Rady Zboru. Ona czuła, że Pan ją prowadzi do tego samego miasta, gdzie pracował mój mąż, więc się tam przeniosła i wynajęła mieszkanie obok niego. W tym czasie próbowałam sobie wszystko poukładać. Straciłam własną tożsamość i nie potrafiłam funkcjonować w otaczającym mnie świecie. Mój mąż zawsze zajmował się naszym domem, więc miał sporo do, więc miałam sporo do nadrobienia.
Kilka lat później mój mąż rozwiódł się ze mną. Po trzydziestu dwóch latach małżeństwa czułam się zupełnie samotna. W przeciągu następnego roku mój teraz już były mąż ożenił się z tą kobietą, która zamieszkała obok niego. Pomimo, że byłam nowonarodzoną osobą i przeżyłam chrzest w Duchu Świętym, to jednak zaczęłam zadawać sobie, zdawać sobie sprawę z tego, że tak naprawdę nie znam Jezusa. W czasie mojego poszukiwania głębszej znajomości z Nim przeszłam przez ogień i zniszczenie. On nauczył mnie, jak przetrwać i znieść przeciwności, niestrudzenie kroczyć w wierze i ufać Bogu. Wiem, że Bóg ma kontrolę nad wszystkim i bardzo Mu na mnie zależy. Teraz jednak zupełnie jestem nowym człowiekiem, gdyż zaszła w moim życiu cudowna zmiana. Jestem Bogu ogromnie wdzięczna, iż pozwolił mi przejść przez ogień w celu głębszego poznania mojego Pana i doświadczenia wspaniałej miłości w obcowaniu z Nim. Byłam ślepa, ale teraz widzę. Prosiłam Pana, aby mnie oczyścił i wyrzucił ze mnie wszelkie śmieci i gruz. Modliłam się, aby mnie zmienił i kształtował na podobieństwo Jezusa. Cały czas Go proszę, by czynił mnie kobietą uczciwą i prawą, zupełnie posłuszną i zaprzedaną Jemu. Pragnę nienagannej reputacji, bezkompromisowego podejścia do słowa, aby nie przyczyniać się do niczyjego upadku przez dawanie złego świadectwa. Moim pragnieniem jest być kobietą, która jest chodzącym świadectwem Jezusa. Pan położył mi na sercu nauczanie innych i chciałam mówić o pokonywaniu depresji, a także separacji, tej drugiej kobiecie, rozwodzie, jak również ponownym małżeństwie. Wiem, że ludzie będą słuchać, jak pogłębiać naszą relację z Jezusem Chrystusem, ucząc się koncentrowania na Nim i oddawania Mu wszystkiego w naszym życiu. Z Bogiem wszystko jest możliwe. On może i On zaprowadzi cudowne zmiany w naszym życiu, jeśli Mu na to pozwolimy. I przekażemy Mu nad wszystkim kontrolę. To może stać się jedynie wtedy, gdy przestaniemy się wtrącać i zostawimy Panu wolną rękę, aby nas przekształcał na obraz swojego Syna, Jezusa.
Moje przeżycia były niezwykłą drogą, której z pewnością nie chciałabym przechodzić jeszcze raz, ale jestem wdzięczna Bogu za to, kim się stałam w Nim. Naprawdę wiem, kim jestem w Chrystusie. Żyję w radości, odpoczynku, zadowoleniu, pokoju i zwycięstwie i nie zamierzam tego na nic innego i nie zamieniłabym tego na nic innego. Amen.